Weterani. Dobrze, będziemy w kontakcie.
Choć miejsce ci trzymaj.
Proszę szybciej. Przepraszam. Przepraszam, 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 przepraszam. Przepraszam.
Proszę wstać i posłuchać ogłoszenia wyroku. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej dnia dzisiejszego Sąd Apelacyjny w Krakowie w drugim Wydziale Karnym w składzie tu obecnym przy udziale prokuratora po rozpoznaniu w dniu dzisiejszym sprawy Zygmunta Korusa o odszkodowanie z powodu apelacji wniesionej przez pełnomocnika wnioskodawcy od wyroku Sądu Okręgowego w Krakowie z 10 stycznia 2013, sygnatura 3 KO 179/10. Uchyla zaskarżony wyrok i przekazuje sprawę do ponownego rozpoznania Sądowi Okręgowemu w Krakowie. Proszę usiąść, pan sędzia sprawozdawca przedstawi motywy ustne.
Apelacja pełnomocnika wnioskodawcy, o ile wnosiła o uchylenie zaskarżonego wyroku sądu pierwszej instancji i przekazanie sprawy do ponownego rozpoznania, która zresztą w tym zakresie uzyskała akceptację pana prokuratora, zasługuje na uwzględnienie. Otóż jeśli chodzi o podniesione zarzuty w apelacji odnośnie określenia wysokości zadośćuczynienia za rozmiar krzywdy, rozumianej jako krzywda fizyczna i psychiczna, która została wyrządzona panu wnioskodawcy, to istotnie nie można dokonać w sposób ostateczny definitywnych ustaleń, jakie okoliczności miał sąd na uwadze, określając wysokość tego zadośćuczynienia na kwotę 25 tysięcy złotych. Należy zaakceptować stanowisko pełnomocnika wnioskodawcy, iż sąd nie uwzględnił okoliczności zatrzymania w ówczesnym czasie pana wnioskodawcy. Należałoby sądzić z tych ogólnych jakichś takich okoliczności podniesionych w aktach sprawy, że to zatrzymanie miało miejsce po wykładzie, no ale do końca też nie znamy tych okoliczności. Zgadzamy się również z tym, że pan wnioskodawca, będąc aresztowany w 1968 roku, kiedy to centrum tego państwa niedemokratycznego, właściwie rządzonego przecież przez określoną dyktaturę polityczną, no był zdany tylko i wyłącznie na siebie. To nie był czas 81, 82 czy dalszy okres, prawda? Więc sąd nienależycie chyba w sposób niepełny odniósł się do tej kwestii przeżyć psychicznych pana wnioskodawcy, no i jego Usytuowania w życiu w tym układzie jego życiowym, kiedy miał zaledwie 20 lat i był studentem drugiego roku AGH. Ta okoliczność musi być jednak w sposób należyty i pełny dostrzeżona. No, zgadzamy się tutaj z panem prokuratorem, że przy określeniu wysokości zadośćuczynienia, co nawet pominął właściwie w apelacji pełnomocnik, nie możemy dociec, jaką konkretnie kwotę sąd ustalił z tytułu rozmiaru krzywdy fizycznej, bo zadośćuczynienie należne jest tylko za krzywdę, a jaka kwota w tej kwocie 25 tysięcy złotych dotyczy szkody materialnej, czyli tych utraconych bonów stołówkowych i pozbawienie miejsca w akademiku. Wiemy już, że był to okres 7 miesięcy, bo to wynika z pisma rzecznika rektora AGH. W tej sytuacji, skoro sąd niejako utożsamia dwa różne pojęcia, odszkodowanie i zadośćuczynienie, czyli włącza szkodę materialną do zadośćuczynienia, która jest przynależna tylko za krzywdę fizyczną i psychiczną, nie możemy tego stanu rzeczy akceptować. My nie wiemy, jaką kwotę sąd miał na myśli, w cudzysłowie, jeżeli chodzi o tę szkodę materialną. Sąd jednoznacznie stwierdza, że w tym zakresie ta szkoda materialna istnieje. Jeśli tak, no to w grę wchodziłby artykuł 322 KPC. Jeśli nie można ustalić z uwagi na upływ czasu, na brak odpowiedniej dokumentacji, ale ta szkoda materialna została w sposób niewątpliwy ustalona, to obowiązkiem sądu było odnieść się do regulacji z artykułu 322 KPC i rozdzielić te kwoty oddzielnie, nie traktować łącznie, jeżeli chodzi o zadośćuczynienie i odszkodowanie. No i wreszcie ta kwestia roszczenia odszkodowawczego. Otóż sąd myli dwa pojęcia. Wydanie orzeczenia, z którym było związane pozbawienie wolności pana wnioskodawcy, i wykonanie orzeczenia, na podstawie którego został tymczasowo aresztowany. W aktualnym stanie prawnym decydującą przesłanką jest wykonanie orzeczenia związanego z pozbawieniem wolności, nie wydanie orzeczenia. My nie wiemy, w którym momencie, kiedy sąd miał na myśli, jakie z tego wyciągał wnioski, bo te pojęcia sąd myli. Jeśli ta przesłanka jest decydująca i ona determinuje przyjmowanie określonego związku przyczynowo-skutkowego między wykonaniem tego orzeczenia, czyli pozbawieniem wolności wnioskodawcy, A dalszymi reperkusjami to sąd musi wykazać, czy jest to związek bezpośredni, tak jak tego wymaga ustawodawca i orzecznictwo Sądu Najwyższego, czy też ma charakter niebezpośredni, pośredni. My nie wiemy, czy sąd, mówiąc, że niejako prześladowanie wnioskodawcy miało miejsce aż przez wiele lat, nie wskazuje do kiedy, prawda? Nie wiemy, czy miał na uwadze również te dokumenty, o których mówi się w apelacji z 76 roku i z 82 roku. Można by wysnuwać ewentualny wniosek, że to zainteresowanie pana wnioskodawcy SB, bo był w takim zainteresowaniu, wynikało z prowadzonej w dalszym ciągu jego działalności politycznej, bo się zarzucało w tym dokumencie, jakoby zakładał kluby dyskusyjne, które miały podważać aktualną linię partii. Podobnie i w 82 roku, prawda? Sam pan wnioskodawca w swoim ostatnim piśmie wskazuje, że nie mógł znaleźć odpowiedniego awansu zawodowego, realizować się od strony ambicji zawodowych w aspekcie literackim z powodów politycznych. Obowiązkiem sądu będzie zatem ustalenie tego związku między wykonaniem tego orzeczenia, a tymi dalszymi reperkusjami, negatywnymi oczywiście dla dalszego życia pana wnioskodawcy po odbyciu tego tymczasowego aresztu. No i wreszcie kwestia opinii biegłego. Trudno rozeznać, <laughs> o co sądowi w zasadzie chodziło przy odrzuceniu ostatecznie koncepcji zbadania tej różnicy w emeryturze w okresie 72-82 w odniesieniu do pana wnioskodawcy, jakimi racjami się kierowano. Nie ulega kwestii, że formalny wniosek o zwrócenie się w tej kwestii do ZUS-u złożył prokurator. Bo to wynika z protokołu. Sąd przeprowadza sondaże w ZUS-ie, koresponduje, uzyskuje określone informacje, że jest to niemożliwe i sugeruje ZUS, że być może poprzez opinię biegłego ta kwestia zostanie ostatecznie wyjaśniona. Sąd, nie podejmując żadnej decyzji formalnej, prowadzi rozmowę z panią biegłą na okoliczność wydania takiej opinii. Pani biegła posługuje się tylko jednym argumentem natury formalnej, odwołuje się do statusu kombatanta, którego pan wnioskodawca ma nie mieć, bo pisze w piśmie swoim potem, że będzie dopiero starał się o taki status. A tu chodzi o ten okres pięcioletni. Sąd w tej kwestii nie podejmuje żadnej decyzji. Nie wiemy, czy pominął ten dowód, czy uznał za nieistotny.
No, to nie jest proceduralnie właściwe postąpienie, ponieważ my również nie wiemy, co sąd miał na myśli, a nie możemy się w tej materii domyślać. W tej sytuacji, skoro, jak tu wspominał dzisiaj pan pełnomocnik wnioskodawcy, miało ulec zmiana statusu w tej chwili, prawda, pana wnioskodawcy, bo chyba złożył pan wniosek o emeryturę, tak?
Już ją dostałem.
O, już, no, czyli to jest zupełnie nowy stan prawny, nowa sytuacja prawna, która pozwoli sądowi, po pierwsze, na rozstrzygnięcie, czy istnieje ten związek bezpośredni między wykonaniem orzeczenia a dalszą niemożliwością znalezienia zatrudnienia w charakterze dziennikarza na pełnym etacie w okresie 72-82 i po drugie, odpadnie ta bariera formalna, że brak statusu, nie wiem jak z tym kombatantem, czy pan tam się starał u tego pana kierownika o uzyskanie tego statusu, czy nie. To ta kwestia również będzie badana przez sąd w pierwszej instancji. Dlatego też z uwagi na te niedopowiedzenia ze strony sądu pierwszej instancji, na brak wyjaśnienia do końca wszystkich istotnych okoliczności, które kształtują i wysokość zadośćuczynienia, i ewentualnie dalszych roszczeń odszkodowawczych, które są, których się domaga pan wnioskodawca w swoim zmodyfikowanym wniosku. Dlatego też sprawa musi wrócić do ponownego rozpoznania i tam będzie merytorycznie badana, po to, żeby obie strony miały potem możliwość ewentualnego kontrowania orzeczenia, które w ich ocenie nie będzie odpowiadało ich racjom życiowym, prawnym i społecznym. To wszystko. Sprawa dla sądu.
Mi się wydaje, że sprawa
Dobrze, dobrze.
Mojemu odrobieniu.
Bo ja gratuluję, panie mecenasie. No, to ja też gratuluję. Wiedział, jak się wziąć byka za rogi.
Chyba. Nie no,
Inny. Ja myślę, że dobrze.
Mnie się wydaje, że jest bardzo
No bardzo.
Tak.
Dobrze jest.
Ja mam taką...
A, ja wam dam wizytówki.
Co mnie się bardzo...
Panie.
Status kombatanta mają tylko osoby, które działały do 56.
Tak, można prosić wizytówkę.
Ta ustawa obejmuje
No dlatego w ogóle ja tutaj chciałem na ten temat mówić, bo oni spychają mnie na boczny tor.
do 56 roku. Jedyny różnica jest po grudniu 70 roku, gdzie jest jakaś tam ochrona.
Ja o tym chciałem, w ogóle 50 zł, oni mi chcieli dodać śmieszne pieniądze, a ja byłem tylko 20 lat bez PTTK.
Tak.
Będzie trochę trwało, ale jest dobrze.
Ale będzie więcej. Myślę, że
Pan Zygmunt, ja
To znaczy status kombatanta, status...
muszę, ja bym jeszcze powiedział, coś chciałem.
Dziękuję za ładny No.
Według prawa po roku 56 nie było represji.
Ale trochę ci zrobiłem.
Co? Dobrze, dobrze, dobrze.
Drogie panie, wysłałem w radio przedwczoraj i panu przysłowie w pierwszej kolejności 831 miesięcznie.
Ja mam taką prośbę.
Co to jest? Gdzie jest sprawa?
830, dodatek obywatelski 831 panu przysłowie.
Ja mam taką prośbę. Czy kserokopię tego
Tego mojego wystąpienia?
wniosku, już tego formalnego wniosku zmieniającego po pierwszym
Ja tu mam, ale nie wiem, czy mam kopię, ale ja wyślę może, co? Jakbym znalazł, to dam. Bo może się okazać, że ja to mogę dać, bo to jest.
Dobrze.
To jest taki aneks.
Bo to jest ciekawa kwestia. Ja jestem prawnikiem, to jest ciekawa kwestia.
To jest kopia, możesz sobie to zrobić.
O!
Proszę Państwa, proszę opuścić salę, bo musimy...
Modyfikacja. Dobra, jeżeli to jest kopia
Proszę Państwa, proszę opuścić salę, bo musimy drugą sprawę powołać.
Dobrze, już kochana pani opuszczamy, tak.
Panie prokuratorze, dziękuję, do widzenia.
Niech żyje sąd.
Dziękuję. Dziękuję za życzenia.
Tak.